Słońce i piękna pogoda to najważniejsze, żeby bez przeszkód zrealizować plenerowe wydarzenie. Takie szczęście dopisało miejskiemu żłobkowi, który zorganizował piknik rodzinny dla swoich podopiecznych i ich rodzin.
Impreza ma na celu integrację rodziców, pracowników, poznanie nas od takiej strony innej niż tylko pracy z dziećmi w grupie. I to jest główny cel. W przyszłym roku mamy zamiar do tego, do tej imprezy włączyć również dzieci i rodziców, którzy będą rozpoczynali pobyt w naszym żłobku od września. Myślę, że to już też będzie fajny moment, żeby zobaczyć, jaka jest atmosfera w żłobku. Imprezę prowadzi grupa Rytmix, która została opłacona przez Radę Rodziców.
Program pikniku wypełniony był atrakcjami po brzegi, podobnie jak teren przed żłobkiem, gdzie odbywały się wesołe tańce przy muzyce oraz zabawne konkursy z udziałem rodziców.
Z jakich atrakcji będziecie dzisiaj tutaj mogli skorzystać?
Stronę Tośka. Zabierz dzieci. No dobra, znajdź jeszcze jednego tatę.
Co będziecie tutaj dzisiaj robić?
Myślę, że będziemy tańczyć. <laughs> E, Starszy pewnie skorzysta z dmuchańców.
Idą na tamtą stronę. Tam koło Skubisiów.
E, No i tyle, będziemy się bawić.
Chodźcie. Nie bójcie się. Jeden tato już jest, drugi jest.
<laughs>
Proszę powiedzieć, to taka okazja, by zintegrować się z innymi rodzicami, poznać się lepiej.
Jeszcze tylko dwóch tatusiów. Trzeci.
Tak, jak najbardziej.
Mysia. To nie jest twój osioł.
<laughs> Chociaż już po części się znamy, dzieciaczki są malutkie, często się gdzieś tam spotykamy w szatni, więc znamy się, ale tak, myślę, że tak.
Ty miałeś tatę znaleźć. Nie chowaj tego osła. Mysia. Mysia, no idź znaleźć tatę, no.
<laughs>
Długo zastanawiała się Pani nad decyzją posłania dziecka do żłobka?
Masz tatę? No to dawaj. Po cicho.
E, nie.
Upatrzyła, nie wiem kogo.
<laughs> E, mamy już jedno starsze, więc z drugim już w sumie decyzja była podjęta, <laughs> że pójdzie.
Mysza. Mysza nie. Mysia. Mysza nie ma. Nie.
Proszę powiedzieć, zadowolona jest Pani, za-, rodzice zadowoleni, dzieci też.
Nie. Mysza. Mysza. Tego pana obok.
Tak, jak najbardziej. Sale są super, e, żłobek jest fajnie, nowocześnie wyposażony, e, ciocie też są świetne, więc e, u nas bezproblemowo.
Mysza. Mysza, no gdzie leży, no? Mysza, nawet się nie waż. Ja cię proszę. Mysza.
<laughs>
Chętnie dzieci chodzą do żłobka.
Ty, ty wiesz w ogóle, ty kogo ty zaczepiasz?
Tak, my tak.
Mysia. Dzieci, zobaczcie, Pluto jeszcze do was przyjechał.
Przyszłam dzisiaj razem z córką na, na piknik rodzinny.
Córka tutaj uczęszcza do żłobka.
Tak, córka uczęszcza tutaj do grupy zielonej.
Przywitaj się z dziećmi.
Proszę powiedzieć, od września idzie do trzylatków, do przedszkola.
Tak, już idzie do przedszkola. Córka chodziła tutaj przez rok i jestem bardzo zadowolona, że się tutaj dostała i mogła tutaj chodzić.
No, mam nadzieję, że państwo również, bo za chwilę się tu zacznie.
Super się rozwija, no i ciocie są super.
Czekamy jeszcze na oficjalne powitanie.
Będzie na pewno pokaz y, O S P Dąbrowa, są dmuchańce, y, również jest mały poczęstunek. Y, no i super zabawa, myślę.
Przyszliśmy tak po prostu do żłobka. E, mamy tutaj córkę, e, pewnie druga będzie niebawem. E, no i to jest super e, opcja dla organizacji, dla integracji i no i jak widać słońce, pogoda i mnóstwo atrakcji, więc zabawa i dla dużych, i dla małych.
A co tutaj dzisiaj będziecie robić?
E, integrować się, <laughs> rozmawiać, bawić. A właśnie, więc
To jest właśnie taka wspaniała okazja do tego, by rodzice się też lepiej poznali, prawda?
myślę, że tak. Tak naprawdę pierwsza okazja, żebyśmy się zobaczyli oprócz takich wy-, wymiany gdzieś tam, e, informacji między sobą, e, to, to tak, spotkanie pierwsze tego typu.
A jeśli chodzi o sam żłobek, o zajęcia zorganizowane dla dzieci, y, co Państwo sądzą o, o placówce?
E, że nie ma co szukać dalej. <laughs>
Znaczy my jesteśmy osobiście bardzo zadowoleni. Duża różnorodność zajęć. No dziecko wraca zadowolone przede wszystkim.
Oczywiście nie mogło zabraknąć piknikowych przysmaków jak ciasta, popcorn czy wata cukrowa, o które zadbała jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Dąbrowie.
Nasza jednostka dzisiaj pokazuje na pikniku rodzinnym właśnie w żłobku tu na ulicy Sadowej. Dziękuję pani dyrektor za zaproszenie. Nasza jednostka zawsze jest chętna, żeby się pokazać. Serwujemy dzisiaj, pokazujemy samochód nasz, serwujemy za darmo tutaj watę cukrową, popcorn u siebie, organizujemy za darmo też Dzień Dziecka, organizujemy choinkę dla dzieci, także no jesteśmy chętni zawsze pomagać.
Spore zainteresowanie wśród najmłodszych wzbudziła obecność funkcjonariuszy z Komendy Powiatowej Policji, którzy również przygotowali dla uczestników pikniku ciekawe zadania do wykonania.
Prezentujemy sprzęt wykorzystywany przez policjantów w codziennej służbie, taki jak radiowóz, strój policyjny, ale oczywiście nie zabraknie również atrakcji e, dla dzieci, takich jak możliwość zrobienia sobie odcisków linii papilarnych. E, można oczywiście skorzystać z naszego stoiska profilaktycznego. Każde dziecko, które od, odwiedza nasze stoisko, otrzyma odblask bądź inne gadżety profilaktyczne. Natomiast dla starszych przygotowaliśmy również mnóstwo atrakcji. Między innymi można przejść tutaj taki tor przeszkód z wykorzystaniem alko i narkogogli, a więc takie gogle, które demonstrują upośledzenia zmysłów właśnie po zażyciu różnego rodzaju środków psychoaktywnych.
Dużo serca i pracy w zorganizowanie festynu włożyli rodzice, a także kadra żłobka. Bez wątpienia drugi piknik rodzinny przy miejskim żłobku okazał się udaną imprezą plenerową. Na dłuższą relację zapraszamy do Shortpressu.